Uuu, ale cudownie. Alternatywa dla zatłoczonej Goryczkowej. I powoli dochodzimy do Nosalowej Przełęczy. W lewo na Nosal. Tutaj po środku jest nasza właściwa nartostrada, którą będziemy szli. Poruszając się nartostradą w górę, po prawej stronie mamy stoki Boczania, a po lewej stronie mamy Dolinę Olczyską. Czy droga podejścia, którą teraz podchodzimy, jest oczywiście też nartostradą, która prowadzi w dół z hali gąsienicowej. Prawilnie przypominam, że narciarze w górach się pozdrawiają, więc może być to do ładniejszej dziewczyny mrugnięcie oka. Hej. Do faceta mówimy po prostu cześć. Tutaj dochodzimy do miejsca, gdzie znak informuje nas o ewentualnym zejściu lawin. Z prawej strony schodzi żleb, który w warunkach lawiniastych może okazać się nie lada zagrożeniem. Dlatego trzeba zachować szczególną ostrożność przy pokonywaniu takich miejsc. A żleb z bliska wygląda tak. Niepozornie, prawda? A potrafi wyjechać. Jeżeli jest zbyt stromo, poruszamy się do góry zakosami. W taki oto sposób. Pyk, pyk. Dochodzimy do miejsca, w którym szlak odbija 90 stopni w prawo. Wchodzimy powoli na taką grańkę, na taki wzgórek, gdzie podejrzewam, będziemy mogli złapać dzisiaj pierwsze promienie słońca. Zrobiło się pięknie. A teraz lecimy tą przecinką w lesie.
Tak wygląda Zakopane pod pierzyną z chmur. Coś pięknego. W tle widać tylko Babią Górę. Możemy obserwować praktycznie całe otoczenie hali gąsienicowej. Jeden z najpiękniejszych widoków w polskich Tatrach. Gdzie łączą się szlaki naszej nartostrady i szlaku łączącego Murowaniec halę gąsienicową z Kuźnicami. My kierujemy się w tą stronę. No i takim oto cudem jesteśmy na hali gąsienicowej. Zejście do Murowańca, a my skręcamy w prawo. Idziemy sobie na Kasprowy. Mijamy obserwatorium i zjeżdżamy na fokach do rozwidlenia szlaku. Stamtąd przyszliśmy, a w tą stronę idziemy. Hala Gąsienicowa, 1510 metrów nad poziomem morza. Na Kasprowy Wierch, godzina 20. Nasz szlak podejściowy na Kasprowy Wierch będzie prowadził na lewo od wyciągu krzesełkowego. Skręcamy sobie w prawo i lecimy już na Kasprowy Wierch. W zasadzie to ostatni etap naszej wycieczki. Było to ostatnie rozgałęzienie szlaków. Szlak odbijający w głąb Doliny Gąsienicowej, na przykład na Karb albo na Świnicką Przełęcz. A my lecimy w prawo i przez chwilkę jeszcze będziemy po prawej stronie wyciągu krzesełkowego, ale chwilę później skręcamy na lewo. Chwilkę poruszamy się nartostradą. Możemy jeszcze chwilę popodziwiać chmury, które piękną warstwą przykryły nasze Zakopane. A my ruszamy do góry. Ostatni moment na Kasprowy jest dość stromy. Dzisiaj jest tutaj bardzo nierówno, dodatkowo bardzo twardo, więc zdecydowałem się odpiąć narty i ostatni odcinek pokonać na nogach. I ostatni etap. Podchodzimy na szczyt Kasprowego Wierchu. Zachód słońca już jest. Teraz tylko szybko się przekształcić w zjazdowca i ciśniemy na dół.
Uuu! Ale cudownie. Warto było. Wychodź z domu. Zdejmujemy foki. Ubieramy się do zjazdu. Warto założyć coś cieplejszego. Jeżeli mamy grube rękawiczki, to rękawiczki grube też warto nałożyć na ręce. I zjeżdżamy. Do zobaczenia na dole. Rzut oka na naszą trasę. Jest fajnie. Warunki są dobre. Śnieg jest szybki. Jedziemy. Robi się ciemno. Także trzeba uważać.